Disciples 3 Odrodzenie to kontynuacja Disciples 2 Dark Prophecy, która spotkała się z bardzo pozytywnym przyjęciem zarówno ze strony graczy, jak i krytyków. Ponownie spotykamy się ze strategią turową, jednak tym razem twórcy zaoferowali nam coś więcej niż tylko walkę cios za cios. Możemy bardziej rozwijać naszych żołnierzy, a możliwość dokonywania ruchów strategicznych została zwiększona do maksimum. Wybierać możemy spośród trzech głównych frakcji: Imperium, Legionu Potępionych oraz Przymierza Elfów. Każda ze stron posiada osobną akcję, jednak fabuła w każdym możliwym momencie krzyżuje ich losy. W grze mamy kilka trybów gry: kampanię, szybką potyczkę i oczywiście multiplayer. Jednak największą zmianą w porównaniu z poprzednikami jest przejście z technologii 2D do 3D. Mimo tej zmiany grafika nadal pozostała w charakterystycznej dla siebie formie, co na pewno ucieszy wielu fanów tejże serii. Smaku całej produkcji dodaje edytor map, który ma się pojawić w dniu premiery Disciples 3 Odrodzenie.
PEGI 12.
The Sims 3 Kariera to już następny dodatek do naszych Simsów. Mowa tutaj o DLC, która nosi nazwę Kariera. Jak zawsze dodatek powinien dostarczyć naszym bohaterom nowych zdolności oraz przedmiotów, a nam niezapomnianych wrażeń. Dodane zostało nowe miasteczko, nadzwyczaj spokojne oraz położone nad malowniczym jeziorem. Będziemy mogli w naszej prowincji umieścić m.in. remizę strażacką, salon fryzjerski oraz kilka innych miejsc pracy, gdzie nasi podopieczni rozwiną swoje upodobania oraz talenty. Najśmieszniejszą pracą, jaką możemy zająć się w tym dodatku, jest robota łowcy duchów. Ponadto od teraz Simowie, przebierając się, zostawiają w różnych miejscach swoje brudne ubrania. Po upraniu ich można rozwiesić je na sznurku bądź wysuszyć w zakupionej suszarce. Od strony wizualnej dodatek nie wprowadza żadnych znaczących modyfikacji, chociaż naturalnie wzbogaca grę o nowe miejsca i przedmioty.
Alice Madness Returns to kolejna część gry znanej prozy Lewisa Carrolla pod tytułem Alicja w Krainie Czarów. Tym razem do czynienia mamy z bardziej złożoną i czarną fabułą. Dźwięki, które możemy usłyszeć w naszych głośnikach, podczas gdy nasza Alicja szlaja się po krainie przygód, całkiem nieźle odzwierciedlają prawdziwy świat. Głównym wyposażeniem dziewczynki jest na przykład nóż kuchenny, śmiercionośne karty, dzięki czemu gra staje się dużo ciekawsza i nieprzewidywalna. Unreal Engine 3 to silnik graficzny, który został wykorzystany na potrzeby gry, by generować zaawansowaną oprawę wizualną przepełnioną efektami specjalnymi. Nasza bohaterka podczas rozgrywki uda się również do prawdziwego świata, m.in. do Londynu, gdzie nie będzie mogła znaleźć ani chwili spokoju. Dlaczego? Tego się dowiesz, grając w Alice Madness Returns. Battlefield 1943 to kolejna odsłona serii sieciowych strzelaninek, która zdobyła uznanie na całym świecie. Ta taktyczna gra akcji przenosi nas w samo serce konfliktu zbrojnego i pozwala na wzięcie udziału w trzech słynnych operacjach wojskowych. Gracze podczas bitwy o kontrolę nad wodami Pacyfiku mogą przenieść się na wyspę Pearl Harbor, która została zbombardowana przez Japończyków w czasie II wojny światowej. Twórcy do dyspozycji graczy w najnowszym Battlefieldzie oddali trzy klasy postaci: Scout, Rifleman oraz Infantry. Poza klasycznymi starciami piechoty gracze mogą również skorzystać z samolotów, czołgów czy jeepów. Cały ekwipunek został wiernie odwzorowany, a w grze dostępne są karabiny snajperskie, materiały wybuchowe czy nawet broń do walki wręcz. Battlefield 1943 działa na silniku graficznym stworzonym przez studio DICE. Narzędzie zostało wcześniej wykorzystane podczas produkcji Battlefield Bad Company. Bez problemu generuje ono wysokiej jakości tekstury czy szczegółowe modele albo efekty specjalne, które są w tym przypadku najbardziej unikatowym elementem.